Dzień dobry widzowie, witam was w nowym filmie na kanale. W Gdyni i ogólnie na Pomorzu trochę popadało śniegu. To będzie jechał jakiś Regio Kościerzyny. Już trochę zniknęło śniegu, ale trochę jeszcze jest. Podejdziemy trochę dalej. I ogólnie czekamy na ten skład. Już widzę, można zauważyć księżyc, bo trochę późno, 15:50 już chyba jest nawet. Tory jeszcze pociąg nie przejechał. Jeszcze chwilę poczekamy, można jeszcze. Zobaczcie, jak nastawnię zasypało. No ja tu sobie na razie tak krążę po tej ścieżce całej białej. Ogólnie w sobotę w Gdyni ma być tak śnieżyście, że chyba pojadę na Gdynię Główną, ale nie jestem tego pewny. Więc od razu taki mały apel ode mnie, proszę, że nie mówić, że obiecałem, bo nie obiecałem, że pojadę. Tam jakiś huk. No dobra. Na razie to sobie tak chodzę ogólnie. Ale za chwilę powinien być skład. Widzowie, skład już jedzie. Zbytnio się nie zbliżamy. Jedzie. Do Kościerzyny. Dziękuję panu za RP1. Czy pani? Ja widziałem. Ogólnie pozdrawiam maszynistę. Dziękuję bardzo. Też was widzowie pozdrawiam i miłego dnia. Pa, pa.